Dzień dobry widzowie, dzisiaj gramy sobie w Wojmę. No, wczoraj to próbowałem się dostać do gry, ale antywirus mi w tym przeszkadza. No dobra. Pierwszy sen. Play. Wow. A co to są za Pac-Many? Gabi, bądź cicho. O, ale fajne Pac-Many. Dzień dobry. Okej. O, miśki. Miśki! Mam tutaj... Aha, okej. Czyli tutaj są... O, muzyczka. Nie wiem, czemu sterowanie tutaj jest takie dziwne. Pierwsze drewno! Oh yeah! Mamy pierwsze drewno. Zaraz, bo tutaj tak dziwnie się... A więc tak, niszczymy to. Przewracaj się! Przewracaj! Przewracaj się! O tak. Drewienko. A więc tak, więc dzisiaj w tym odcinku... O. Aj, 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 co ja tu robię? Więc w dzisiejszym odcinku zbuduję domek. Zaraz zniszczę to coś. Tą sosenkę, czy tam... Co to jest? Choinka. Bum! I się przewaliło. Ło, co to za dziwny świat. To jest piękny sen. Tak jak widać. U, drzewa. Mnóstwo drzew. Ej, a można się potem wspinać? Bo mogę się wspinać.
Pam. Ups. Uderzyłem mocno w ziemię. Miśki! O, ale zapią. Dzień dobry. Gdzie pędzicie? Dom budować? Ole duży misek. To tylko zobacz, no teraz się całują. No to im nie przeszło. Oj, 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 oj.
Tu jest.
Takie duże miśki, zobacz. O, wy też macie problemy, tak?
Misek.
Tak.
Misek. Duży misek.
Ta gra oferuje bardzo dużo miśków. Ale teraz skośmy wszystkie tutaj drzewa, jakie istnieją. Znaczy nie wszystkie, ale po prostu tutaj.
Co to tam przeleciało? Białego.
A Gabi, nie wiem. Brrrr.
Kosiarka!
Walam. No, w tej grze no nie ma kosiarek. O, Simsy! Simsy! Zobacz, Simsy. Simsy.
Wow. To jest Minecrafcie?
Ale dalej nawalamy w... Nie, to jest zwykłe drzewo. Znaczy, zwykłe miśki. A więc tak, szukamy płaskiego Szukamy płaskiej...
A to woda?
No tak, wódka.
Wódka!
Okej. Więc gdzie my zbudujemy ten dom?
Niech te duże miśki wracają do lasu, a my do wody.
Gabi się uspokój.
No co?
Okej. O, dzień dobry. Ceck mameni. Co wy tu ma... No pokażcie się, co wy tu...
Wiktor? Ej.
Co on to... Co on ma? Rewolwer? Co ty? Poka mi to. Nie ma. A, trudno.
Wiktor? Dlaczego jak ty nie z drzewa, to oni przylatują do ciebie?
Nie wiem. Zniszczmy to. O, rozpiksel. O, to tak się niszczy drzewa.
A wcześniej to ty, jak drzewo rozciąłeś, no to jeden miszek <laughs> lecił do ciebie jak normalnie.
Okej. Ale musimy rozpikselować to drzewo.
Wyspa.
Bim, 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 bim.
Nie rozumiem w tej grze, dlaczego trawa to są...
No bo to taki mech, no tak, taka flora w lesie, no bo... No bo VOIMA to takie...
Ale to są liście.
Taki... Trudno! To taki dotyk z naturą.
Aha.
I co, te drzewo nie daje się rozpikselować? A, tam walić to. Budujemy domy.
Kot mnie dzisiaj podrapał w usta.
A jak tu... O, wypuściłem.
Chyba z miłości mnie podrapał w usta.
O, ekwipunek, okej. P, A, E. O, kamerka.
<gasps> Jesteś misiem! A oni...
<laughs> No co, dzisiaj budujemy. Dzisiaj budujemy dom.
<laughs>
Tak. Tak, tańczymy. Tak, tak.
Ja nie posprzątam.
Nie
Ale ładny.
O, Jezu, tamten drewno. Się narzekał i... Jezu, nie rzucajcie mi tym drewnem, ja chcę... Jezu! Trudne są czasem te kontrole. Ajajajajaj. Aż nawet zapominam, co oznaczała każda kontrola.
A czemu te miski nie biorą się do roboty?
Każdy klawisz. Gabi, no bo to są takie NPC.
Tylko do ciebie patrz.
No co, są zaciekawione tym, co robię. To jest mój sen.
Twój sen?
Tak.
Jezus.
Normalny.
Oho.
Och, mały.
Jestem misek.
No w sumie jeszcze to sprawdzę. Wood, plank, pas.
Do szpitali, zjem obiad.
Niech to się rozpikselizuje. No gdzie to coś ma... Gdzie to coś ma hitboxy? O, jest, jest, jest. Załapałem, załapałem hitboxy. Teraz ciebie. Gabi. Ech. Dobra, kontynuując, znalazłam jakiś... Okej, torch. Torch, to może być... Jezu, czy... Coś tu... Dobra, jesteśmy. Niestety, no nie mogę tego przestawić, a jest, no. Chodź. Ale ciebie obok. Nie wiem, ja po prostu ja widzę.
O, mam fagi. Jakieś dziwactwa. Nie wiem, co to są za dziwactwa. O, jeszcze jedno mini. <gasps> Co to za zlagowany świat? Czy to jest... Co to za ściółka liściowa? O, dzień dobry. Wow. Jezu. Okej, czas skosić brzozę. Trrr, lecimy. A. I? Moja brzoza? Gdzie moja brzoza? Oddawać mi moją brzozę. Która zniknęła, nie wiem. Dawać mi drewno. O, fajnie. Tam te. Mogę wykopać to? Proszę. Cóż to? Nie, nie mogę. O, biom polarny. No na razie tam nie chcę być. A tam dalej jakieś dziwne struktury. O, rodzina kulecek. Takich gryzących. Czemu nie mogę podnieść torczka? Aby się przydało. Łe, łe. Dobra, wracamy do... Ojojojoj, wspinam się po niedźwiedziu. Bun, spadłem z niedźwiadka. Bu, bu, bu. Więc... Nie kop mnie, nie kop mnie, to mój domek, nie twój. Ech, mogłem zrobić to tam, gdzie ta pochodnia. O, co tu się stało? O! Dziwactwa! Dziwadełka! Co to są za dziwadełka? Nie. Wracamy do gry. Przestań. Wiesz co? Dawaj mi to coś. Dawaj, dawaj, dawaj. Jezu. Dawaj mi ten rewolwer.
Gdzie jest ten? Tak! Tak! Dawaj mi ten rewolwer. Jezu, jak to jest trudno trafić w to bez myszki. Jezu, jak się buduje? No, ciągle zapominam, jak się tutaj buduje. O, już nie mam. Jezu. Kurde! Te mi miśki tutaj nie biegają. Jak się słaby w to miejsce. Nie przestań się odbijać o. Ach. Więc tutaj. Co tam macie ciekawego? Rewolwerem. Halo, rewolwerowiec? Gdzie jesteś? Ja tam po prostu nigdy nie znajdę tego rewolwerowca. Gdzieś mi się zgubił. Umieraj, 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 umieraj. Co się stało? Mam pytanie, co się stało? Czy ja właśnie zginąłem pod... O, martwy misiek. Dziecko! A ja martwy misiek, tak? Ja właśnie zginąłem w śnie. Dobra, gdzie mój domek? Mogę normalnie tak. Czemu mi ekwipunek pusty? Ja po prostu zginąłem. Pod drzewem. Oj, raz. Miśki. Coraz więcej miśków. Dobra, zajrzymy potem. Okej, widzowie, do widzenia, do następnego odcinka, do widzenia.